Dzień dobry, witam Was na naszym książkowym kanale. Boże Narodzenie już tuż, tuż. Czas pomyśleć nie tylko o prezentach, ale także i o książkach, z którymi spędzimy święta. Wydawcy wykonali już swoją część pracy, zasypując nas nowościami, które zasadniczo idą w dwóch kierunkach. Dopieszczone zostają fanki ciepłych, świątecznych i romantycznych powieści obyczajowych oraz miłośnicy kryminałów i thrillerów, którzy lubią zdecydowanie inne emocje. Jak zwykle nie zawiedli Harlan Coben i Remigiusz Mróz. Pora na wasze czytelnicze wybory. Decydujcie, czy te święta będą grzeszne, czy upiorne. Nasza świąteczna oferta jest oczywiście znacznie szersza. Wpadajcie do naszej księgarni na tantis.pl i korzystajcie ze specjalnych rabatów. Akcja święta trwa do 14 grudnia. Czy wiecie, że istnieje takie kulturowo-społeczne zjawisko jak powódź książek? To świąteczna tradycja Islandczyków. Zwyczaj obdarowywania bliskich książkami sięga aż lat 30., gdy ograniczenia importu ciekawych towarów z zagranicy uruchomiły w Islandczykach pokłady kreatywności. A że książki to wartościowy prezent, a Islandczycy lubią czytać i mają wrodzoną zdolność do snucia opowieści, impuls rynkowy przez lata urósł do skali rynkowej powodzi. Kilka tygodni przed świętami następuje wydawniczy boom i prawdziwa bożonarodzeniowa powódź książkowa. Serial Król króluje na Canal Plus, a my spieszymy poinformować Was, że w naszej księgarni powieść Szczepana Twardocha jest już dostępna z serialową okładką. Klimatyczna, prawda? Jeśli zaczynaliście od serialu, warto wizję pana Matuszyńskiego skonfrontować z wersją książkową. A może czas sięgnąć po książki laureata Nike 2019. Wnikliwe reportaże Mariusza Szczygła przypominają w formie eseje i opowiadania. Po sukcesie Gotlandu w centrum zainteresowania znalazł się nagrodzony tom reportaży Nie ma. W tym roku Mariusz Szczygieł zaprasza nas na spacer po czeskiej Pradze za sprawą osobistego przewodnika. Zerknijcie na tantis.pl, do 8 grudnia czeka tam na Was oferta promocyjna na jego książki. Czas na wiadomości literackie ze świata. Przyznano nagrodę Bookera czasów koronawirusa. Nagrodę otrzymał Douglas Stuart za książkę Shuggie Bain, nad którą pracował 10 lat i którą początkowo odrzuciło aż 30 wydawców. W warstwie tekstowej nagrodzonej pozycji znajdziemy niełatwe doświadczenia głównego bohatera i trud dojrzewania w Glasgow lat 80., targanego reformami i naznaczonego biedą. Polskie tłumaczenie ma się pojawić w przyszłym roku.
Prawdziwa gratka dla fanów Tolkiena i Śródziemia. Collins zapowiedział wydanie niepublikowanych wcześniej tekstów Tolkiena. The Nature of the Middle-earth przeniesie nas do Śródziemia i uzupełni teksty Silmarillionu i niedokończonych opowieści. Książka ma się ukazać w czerwcu w Wielkiej Brytanii i w Ameryce Północnej. Cóż, prawdziwych miłośników Tolkiena zachęcamy do szlifowania języka. Trochę czasu jeszcze zostało. Zostańcie z nami, czekamy na Wasze lajki i subskrypcje. Dzięki nim nie przegapicie kolejnego odcinka naszego książkowego telegramu. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.